Będę tłumaczyć. <clears throat> Osobnik, którego widzimy, to kangur. Boże, będę lektorem jak Krystyna Czubówna. E, osobnik ten to kangur Walabia Benetta. E, prezentowany okaz bawi się swoimi jajami. On je boksuje. Widać to dobrze czy nie?
Na widok nasz chyba. Widać. Albo pies mu się spodobał.
Trochę niewyra- trochę niewyraźnie, no.
No ale jak ma tak gdzieś daleko?
Czekaj, pokażę mu cycki, może bardziej będzie walił. Ej, no ja...
Ile to są jego jaja, ale chyba tak. No co ma na samym dole? No jaja. A to dziewczynka. <laughs>
A tu cycki.
Cyckami też się można bawić, czemu nie?
No ale chodzi mi, że tak na dole.
Nie, no jaja, no definitywnie jaja.
No to gdzie jest penis?
Schował się.
A po co?
Jaki fetyszysta, patrz, w domku se nie mógł zwalić, tylko akurat wyszedł se na dwór walić. Lubię, jak się na niego patrzą.
Może go tak, może go tak nauczyli.
O!
Też sobie masz mi wszystkie o to powysyłać.
Tak, te wszystkie pięćset filmików. No dobra, trzy.
No. No, pięćset, pięćset.